YouTube'a, wiecie, i dlatego tak.
Aha. Ale jak przegramy, to nie wstawiaj, co?
Nie no, wstawię.
Wstawiaj. Funny moment.
<laughs>
A to dźwięk też się nagrywa.
Tak, tak.
Ej, ale tego, co jak gadaliśmy, co odpierdalaliśmy, jak byliśmy zjarani, to nie gadasz, to nie było, nie?
Nie, nie.
Było.
Nie.
Ej, zabiłem jedną osobę, lol.
Co nie było? No to kozak.
Nie graj M4A1S, jakby co, to zmień potem. Znaczy teraz to zmień.
Właśnie, ZbiRek, nie grałem 4A1S.
Czemu?
Bo jest znerfione strasznie.
Jak to?
Tym się już nie gra.
No tak, to zjebali.
No, masz tego, mniej damage'u chyba, masz mniejsze przebicie.
Tym się już nie gra. Strasznie wielki.
Czekaj, pomoc.
I w chuj większy rozrzut.
No.
Nie, rozrzut jest mniejszy, ale szybkostrzelność jest mniejsza też.
Jak to się zmieniało?
No stary, walisz typa w co amo, a on jak tytan stoi w miejscu i się zaczepił i cię zabija.
Gdzie to jest?
M4.
M4. O, jest, M4.
Michał, widziałeś?
Zmień. O, ktoś mnie z noża zabił.
To widziałem.
No patrz, uda się, patrz, patrz. Ej, plecy masz!
No.
Aha, będę cię miał znowu tak boostować?
Ej, awer, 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 patrzaj. Ja ogarnąłem zajebistego binda na kółko od myszki.
Że co?
Z bunny hopa się łatwo robi.
A, no to wiem, to każdy tak robi, stary. Ale mi się to nie podoba strasznie.
No, Jerona.
Nie, miałem skok spacji całe życie.
Wiem, ale wszyscy mają na scrollu, bo tak jest lepiej.
What?
Też mam
Znaczy nie.
Favor fucking jump and kill with op.
skoro.
Yeah.
<laughs>
<laughs> It's so fucking lag, but nice.
Ale ja nie umiem w to grać.
Oh my gosh.
<laughs> Ale będzie beka. A wiecie, że jak nagrywam i nie nagrywam, to mam tyle samo FPS-ów?
No bo CS tylko ma 300 chyba max.
299 mam. Cały czas.
Ale tak jest, że nie możesz mieć bliżej 300 właśnie w CS-ie.
Kurwa, ja muszę nie zajebać CG.
Good luck, have fun, guys.
Good luck, have fun.
Fun.
Good luck, have fun.
Good luck,
Fuck you.
Dobra.
have
Ejsa, ejsa.
Dobra, dawajcie, rushujemy shorta.
Aha, pierdolę, chuj jesteś.
Ja gram swoje.
Co?
Chyba nie. B mamy jakiego respa, patrzcie jaki B resp.
Czemu nie?
Lećmy tam.
Nie lubię wychodzić, ale dobra, dawaj ZbiRek.
Lećcie.
B, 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 lecisz, szybko lecisz, cały czas.
Na pełnej.
A!
To ZbiRek
<laughs> Się skacze!
No dobry resp jednak.
Idę w dolny, albo nie.
Ale wy macie movement kopy, kurwa, idź nie skakaj.
O kurwa, nie bloczcie mnie!
Ale wyłazić! Wyłazić, zabić skurwiela.
Trzech na B, trzech na B.
Czemu ty nie idziesz tą paką, ej?
O kurwa!
Chyba, że tak.
Dobra, idźcie A, idźcie A, 4 na B, 4 na B, 4 na B, idźcie A.
Jeden ma minus 75. Jeden ma minus 75.
Idźcie A, 4 na B jest. No idźcie A, mówię, kurwa, 4 na B, ja pierdolę, no.
Kurwa.
Awer.
Oni już idą, dwóch od City będziesz miał.
Nie wkurwiaj się, Awer.
Ale mówię, idźcie A, bo jest 4 na B, to wy wychodzicie na to B, no. No przetypy. Splantowalibyście.
No ja byłem na szorcie w tym czasie, no ale dobra.
No i prawidłowo.
A oni mają bota, chuj z tym.
A nas porobili.
No to idziemy teraz shorta.
Ej, to nie, to jest bot, czy nie?
Bot George.
Tak.
To. Jak nie patrz, to dopiero początek.
O nie, już wbił.
Nie, ja się śmieję, bo jakbyście widzieli, <laughs> jak to wyglądało, jak ja tam wyszedłem. Po prostu beka.
Kurwa, nie potrafię tego bunny hopa odjebać.
Aha.
O ty kurwo.
Aha.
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 <laughs>
Ale heady.
Ładnie zagrali.
No.
Hop.
Jo, teraz Olaf ugrywa.
Do tego się w życiu nie spodziewałem. Ale Olaf na prawo.
Idzie plecy. O, wstecz mnie.
Pff.
<laughs>
Ale dostał.
Eko, eko, eko.
Ja, ale słabo, nie?
Oni
Dobra, chodźcie tego longa raszujemy po prostu.
No i...
strasznie heady strzelają.
Bo hedy strzelają.
No wychodzi ci z full auto także, no. Tych 64 kulek któraś może wpaść na heada.
No dobra, jedziemy.
Może.
No kurwa, nie wychodzi mi ten bunny hop. Dobra, ja tam nawet nie lecę.
No i kurwa, aha, aha, dobra, raszuję was znowu nam idzie.
Kurwa.
A ja podskoczę tak mi jedną heada.
No,
Dobra, zabij się, bo gramy fulla.
nawet nie strzeliłem ani razu.
O.
Jeszcze.
Jaki pan co on odwala? Ty masz skrypty jakieś?
Nie, na kółeczku cały czas.
No co ty?
Na kółeczku.
Nie gadaj, że to tak działa dobrze.
No, to zajebiście działa.
Dobra.
W jakim kółeczku? Na scrollu?
Co tyś kurwa kupił, Segiet? Masz kilka.
No autoszmatę.
<laughs>
Co tyś kurwa kupił?
Prawilnie.
No już matę. No kurwa.
2B, 2B.
Ale no kurwa mać, nie!
O kurwa, sorry.
Nie strzymie!
No bo się ruszył, hopia, jak rozstrzelił.
Wejdź w tego longa, ZbiRek. Tam będzie jeden max.
3H, 3H. No nie!
3A?
3A. 3 szło na A.
Jest lekko bit.
Idźcie na B, leć któryś na B.
A, ubiłeś mu coś?
Nie.
Dostał trochę. O.
Ale nie chodzi o tego.
Aha, nie, oni są zajebiści. Oni są zajebiści. Trzech macie na A. Idźcie B, nie wiem. A jeden od longa wam do was idzie.
Pierdolę.
Na shorcie jeden będzie. Mówiłem.
Oho!
No on fajnie właśnie strzela ten kolo.
Mówiłem.
Ja go reportuję.
Nie no, no wyszedł i party mi się wydaje. Dobrze, kurwa, Olaf. Znaczy, kurwa, nie Olaf, tylko Segiet.
To jest Segiet.
Jezu, mylcie mi się.
Nie, jestem kotek.
<laughs> Cicho.
Miał.
O.
Czekaj, Awer, ZbiRek.
Kurwa, zgłoś. Ej, ja chcę zgłosić, nie? Tam tego gracza, to mi tylko wyskakuje, że mogę Segieta zgłosić. Nie wiem czemu. O nie, już.
Nie wierzę.
Ej, serio.
No nie z tego, kurwa.
Ej. Kurwa, jakby to ugrał.
Jakbyś popatrzył te drzwi.
<laughs> Oni chcą go wyrzucić i chuj.
Ale wziął autolamę, to teraz mi do mnie idźcie.
No i właśnie zresztą nie lubię, jak sobie ten człowiek grał tlamem.
No właśnie, oni to podnoszą na dzień dobry.
A podniósł to?
No.
Tak, podniósł. Chodź.
To patrz jak teraz, patrz jak tego już nie będzie miał.
No by go z tego z Diglo z one shota przez całą mapę strzelił, nie?
Ja chłopie P250 na mida, chłopie to sobie taką bułę, że był wypierdoli 3 razy z śmierci.
No to patrz. Ja go zabiję z tego digla. Kurwa, no jednak nie. Ale dostał dwa hity dostał z tego digla za 40. Na midzie. Ma minus 39, no.
No kurwa, min 52 AP w dolnym.
What the fuck. A ziomek taką bułę wyrwał z P250.
To oni grają. Dolnego.
Weź go zajeb, Wirek. Awer, dawaj,
Szmato.
Ej, jaki ten Abyss od Zbirka jest ładny.
awer. Dobra, padł.
O Jezu! Short.
Otchłań też go miałem. To jest lepszy, jeden z lepszych skinów tak naprawdę, ale jest tani.
Ale się kurwa wystraszyłem, ja pierdolę. Na shorcie jest ten typ. I teraz jeszcze szybciej chodzi z tym scoutem, czy mi się wydaje?
Nie, no, nożu najszybciej, no.
Nie, ze scoutem tak samo się chodzi, wiesz?
Nie, 5 jednostek chyba mniej, nie.
Tak.
Minimalnie mniej.
Ja widziałem gościa przy... O właśnie. <laughs> Przy ścianie. Jakby tam tego nie było, to bym zabił. A.
Myślałem, że powiesz, widziałem go przez ścianę.
No widziałem go przez ścianę właśnie.
Dobra, full.
A w 1.6 to się chodziło szybciej ze scoutem niż z nożem.
Chłopaki, nie żeby coś, ale dostajemy liryczny wpierdol.
1-6.
To chodźmy dolny trup.
Przepraszam.
Nie, to nie twoja wina.
Nie, no ja mam też 0 killi, więc wiesz.
Zaniżam morale.
No i ja. No to powinno być właśnie łatwiej, a oni się dojebani są. Ej, ale nie powiem, którą taktyka to jest zaszowanie tego mida, zajebista.
No kurwa nie! Nie! Ja go reportuję, jebie mnie to.
Bardzo ładnie, wpierdamy się TB, dawaj, awer.
Czy jak ktoś idzie dolny?
Ale przecież w dolnym był kolo, no właśnie. No pro.
No awer! Chodź.
Dobrze, Awer zrobił tam.
Masz tu hopa, masz tu hopa, masz tu hopa. Dobrze, puść czysto macie.
Ja pierdolę, twoja auto szmata.
Weź moją autoszmatę, no weź ją.
Weź awkę, weź awkę, awkę, awkę.
Wziąłem.
Awkę.
Albo otóż matę.
Wziąłem.
Ej, rzucisz mi ją.
Chcesz szafkę, Byplu?
No, chcę, chcę, chcę.
Gdzie ty jesteś? A tam.
Masz, dzięki.
Jak dlatego kacza coś się odjebałem teraz?
Rzuci tą awkę.
Wiem.
Wygraliśmy jedną rundę. Ale fajnie.
Bo zabiłem czterech.
<laughs>
Ja jednego.
Nie, trzech chyba, ja nie wiem. A trzech, no i...
Spokojnie, jeszcze się nauczę grać.
3B, 3B, 3B.
Będziecie ze mnie dumni.
Nie iść.
Ej, Michał, kucnij.
A chcesz rzucić się tak, ja?
No, rzuć.
No kurwa.
Kucnij. Teraz skaczę i idziesz.
Kurwa, zawczas. A nie, poszedł.
Ej, auto, ej, ja mam pakę, ej, raszuję, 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 raszuję.
Wyszło.
Pierdolę. 3 HP mu zostało.
A mówię wam, że 3B, cofajcie wtedy.
Ale ja
Dwóch jest.
Kurwa.
byłem wpatrzony i mnie.
Jeden ma 3 HP. W trupie. Górny.
Tak by było?
Mołotow.
Na dole, na dole, luka.
Wyrzucić cię, teraz cię wyrzucę, patrz.
Dobra, tu, kucnij, tu. Idzie.
Czekaj, zabiję.
Kucnij, kucnij.
Ja!
Short, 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 short za wami.
Jak dostałem? Plecy.
Trochę późno ten short, ale dobra. Jebnij.
Nie.
Jeden.
Powiedział, zanim wychylił.
Dwóch na A miałeś.
Jeden na BS jest.
A.
On miał chyba 4 HP.
Nie, bo zadałem mu 44.
A, okej. Jak ty to trafiłeś? A, no trafiłeś go, dziwne. Kurczę.
Dobra, chuj.
Gramy fulla?
Ja pierdolę, co oni robią?
No, gram już, kurwa, dobra, co? 0 kill, jak fajnie, dobra, trzeba zacząć grać.
Ty o fula, kurwa.
Trzeba Kinaczewę wezwać na pomoc.
I na trzeba. Niech ich przykryje brzuchem. Dostał przez bramę jeden. Skauta.
A wer? A dobra, dobra, nie.
Ok.
Nec, nec.
Nie idź z tą paką, jak masz tylko ten.
Dwóch na B poszło.
Blok.
Fleszuję wam. A dobra, już wyszliście.
Ja pierdolę, jaką w łeb nie dostał.
O Jezu, stał na tym tym, a ja go nie widziałem.
No ale wbicie tam, nie? Bo oni wszyscy zrotują już.
Tył, tył, tył. No czemu nikt nie patrzył tył?
No i...
No, panowie, podstawa.
Aha! Aha!
O Jezu.
Aha!
Aha.
Dobra,
Gościu mi jedną pestką.
reportujcie go, reportujcie go.
To!
On ma za triggera.
No ale teraz ostro.
To ten ziomek strzela, on tak cały czas tu.
Ale kurwa, też nikt nie patrzał pleców, nic.
Ja patrzyłem, ale po chwili dopiero.
Ale ten gościu wyszedł i zastrzelił heada ciebie i heada mnie.
No, bo ja kamerę już zabili.
<laughs> W tym samym momencie.
I mnie, na dzień dobry.
No bo byliście na flashu i strzelaliście w ogóle.
Nie, nie strzelałem, nie byłem na flashu.
Nie, nikt nie był na szczelu, wszyscy strzelaliśmy, jedną peskę ja, drugą on.
No.
Lol.
Ej,
Chuj.
Nie.
gramy następnego Nuka w piątkę.
Nie, dawno nie grałem.
A Nuke jest dopiero tych cheaterów.
No, ale Nuke jest fajny, jak się gra w pięciu.
Ale tam jest dopiero tych cheaterów dopiero.
Ja bym zagrał Mirage'a.
A chodźcie raz Nuke, że kurwa nic, tylko raz Mirage.
To chodźcie Inferno.
Nie, tylko nie Inferno.
Aha, no to fajnie.
Nie, Inferno, strasznie jednostronna mapa.
Wolę tego Nuka niż Inferno.
Inferno czemu? Inferno dwustronna, stary.
Wernuj nas na mapa.
O, już przez ścianę zacząłem dostawać. Halo.
Dawaj, ugracie to jednego zajebałem na eko.
Ja też. I drugiego piłem na 60 parę.
Aha, dobra.
Dobra, no.
Na sadzie ci tu jest, za tą skrzynką. Po lewej stronie od skrzynki, nie?
Idzie na mida. Jeden.
O kurde, raszuję. Mit, plecy masz, plecy.
Teraz plecy będziesz miał.
No.
Kurwa, dostał 88.
Gdybyś był screamem.
Nie, co ty?
Ty byś był screamem.
Rozjebałem.
<coughs> Ja jestem, zaraz zobaczycie.
Jesteś?
Dawajcie gramy wszyscy.
To tam, to widzę, że dwa heale tam robią swoje.
Ej, wszyscy. Ej, zróbmy taki challenge, że gramy cały mecz wszyscy z diglami. Wiecie, jakie to by było OP?
Nie, bo za wysoko przegrają tamci.
Tak, najmniej.
Im będzie przykro.
Dobra. Idę ugrywać.
Ej, dostał chyba ktoś z digla nam idzie ode mnie.
Dobra, niech się wszyscy skupią.
Jak tyś bił tego szeryfa, chłopie, to ja nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobrze, papo.
Kto?
Bo wczoraj mi dobrze szło.
A ja ile wygrałeś z rzędu?
No tą z wami jeszcze jedną wygrałem.
Aha, ja wygrywam 3 albo 4 i mi nie wbija, nie?
No a ja po 11 wbiłem szeryfa, więc wiesz.
Gdzie?
No ja pierdolę.
Dwóch na midzie.
No ale czemu nic nie wchodzi? Jebane hitboxy nowe. Na tamtych by weszło.
Dwóch na midzie, uważaj.
Minus 50 na longu jest.
No nie!
Minus 50 na longu.
Będzie dwugala.
Co?
Dwugala.
Co to było w ogóle?
Ma minus 50 nawet.
Aby plecy!
Jeden ma low.
Ten.
No kurwa.
Ej, co oni odwalili teraz?
Nie wiem. Tam jeszcze z kosy, ale coś chyba zwaliło mu się.
O co chodzi?
Oni mają info od Boga, no.
Dobra, dawajcie P90 i tego.
Nie, ale ten No God Here to naprawdę coś ma.
B.
Dobra, P90.
Ale w sumie fajny nick.
Ale to trzeba dobrze zasmokować, żeby oni nas z daleka nie mogli zdjąć, ja to tak zrobię.
Ej, w sumie fajna nazwa na kanale na YouTubie.
Niech ktoś...
No God Here. Czy No God? Nie wiem, jak to się czyta. God czy God. To jest skomplikowane.
God.
Kurwa, mógłbyś się nie blokować, ty cwelu żółty.
Ja nie zblokowałem, ja stałem na tobie.
Aha! Fajnie, raszowali. Zraszowali trupa. Jeden jest jeszcze w trupie, jeden w trupie.
P90 Power.
No nie.
W trupie macie jednego.
Jeden CT, drugi, dwóch nam idzie.
Trup. Trup.
Dwóch od CT, dwóch od CT już idą do bramy.
Trup. Trup! Teget, ty nie słyszysz!
No bo ja nie wiem, bo ten trup, ten dwu od mida, ja się skupić nie umiem.
No ZbiRek.
Czekaj, czekaj, dobrze.
D.
Wow, wow. Wow! Po prawej masz.
Trafił z...
Leć, bo raszuję chyba.
On weszedł na bramę. A nie.
O.
Aha.
Przepraszam.
No jest jakiś przerąbany.
Zajebałem się w pewnym momencie.
Ale dobrze zrobiłeś.
Ładnie przeczekał. Dawaj, ja znawką, najwyżej nie wyjdzie.
Jezu, daj mi ktoś awkę, proszę was, no.
Nie, ja chcę grać.
Wejdźmy longa, ale wszyscy.
No to ja gram jako jedną rundę, bo brakuje 100 kasy.
Nie graj jako kupię jakiegoś teka i kevlara.
Awka jest nam idzie.
Fleszuję.
Ktoś raszuje, ktoś jest w picie. No, mówiłem. Dobre słuchawki.
Nice.
Dobre słuchawki, kurwa.
On zawsze w picie, do pita wchodzi. Nice. I teraz 5 rund i jest jeszcze, i będzie jeszcze gicior.
No tak, jeszcze 5 tylko.
Tak, tylko to jest mapa TT.
No trudno.
Nie. Nie, to jest mapa 50 na 50.
Tak, tak. To nie zmienia faktu.
Na BS-ie jest dwóch.
No i...
Cofajcie na B może.
No, chodźcie na B, bo jest zasmokowane za bardzo.
Ale cofaj! Segiet!
Albo chodźcie shorta wbijemy, wszyscy, wszyscy shorta.
Aha, przez smoka dostaję skany i chuj, patrz, patrz.
Segiet, ty jesteś idiotą jebanym.
No przez smoka dostawałem.
Ale po co tam idziesz, jak już wszyscy się cofali?
No jak się kazałeś cofać, no to cofałem.
Ja.
O.
Rzucałeś tam jeszcze granaty.
Kurwa mnie to tu parzy, ja pierdolę.
Kurwa mać. Teraz.
Ej, kucy, kucy, chodź tu, chodź tu, ale kucy, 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 jump boosta robimy, tu stań, tu stań, tu, tu, tu.
Robimy to, robimy to. Dawaj, dawaj.
Skaczę, idziesz.
Aha.
Nie, nie!
Ale ty nie skaczesz!
Na strzał, na strzał. Strzel dopiero.
Nie na strzał, ja wskakuję, ty się patrzysz w górę.
Dobra.
Chuj, ale kalectwo, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Muszę to z Michałem robić, bo Michał już ogarnia.
Stary, na strzał to się robi zawsze, musisz strzelić, wtedy jest lepiej.
Nie, to się robi na skoki, jak upadam, to idziesz, bo słychać.
Gramy fulla, co? Nie ma już co grać eko.
No możemy.
Ja pierdolę. I co by ci to dało? Ten był zarąbisty.
No jakbym wybił, to by był już na końcu. Michał, chodź spróbujemy teraz szybko.
Na shorta?
Teraz szybko.
No nie, na szorcie, no dobra.
A teraz? No to tu patrz, Awer, tak to ma wyglądać, patrz.
Patrz, ale tam idź, no. Patrz, patrzysz się w górę, skaczę. No, kurwa, jeszcze raz.
Teraz będziecie ćwiczyć?
No kurwa flesza dostałem. Ja pierdolę, ale kto mnie blokuje?
O kurwa, chodź.
ZbiRek!
Ej, nie mam.
Trzech nam idzie.
Dobra, sorry.
Ej, oni...
Jeden, weszedł, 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 weszedł. Double doorsy.
Wszedł? Weszedł.
Dolny, dolny, dolny trup.
Ja mam B czyste, ej.
Ma minus 50.
Ja mam B czyste.
Jest tak w rogu.
Idzie ci z trupa ci idzie.
W rogu jest. Skanuj, pole trochę bardziej, ZbiRek.
Kurwa głupia.
Plecy masz, Segier plecy będziesz chyba miał, albo ja.
ZbiRek. ZbiRek.
No serio? Gówno!
Tą pakę chodź.
Czemu ty z paką poszedłeś? O.
Co ty oglądasz, ZbiRek?
Patrzcie, co leży.
Nice. Za dwóch.
Brawo! <laughs> Nikogo nie zabiłem, nikogo nie trafiłem. <laughs>
Jeszcze dwie rundy i będzie git.
No, czy git?
Prawie.
No ja ugrywałem takie mecze właśnie.
Chce ktoś awkę?
No ja, proszę.
No masz. Ale daj mi raz strzelić.
No to strzel.
Tak mi raz strzelił.
Michał, chodź to jeszcze raz spróbujemy. Teraz to wyjdzie, chodź. Gdzie ty jesteś?
Już?
No masz.
Będzie?
Kucaj.
Będzie ci?
No gdzie ty jesteś tu?
I patrzysz się w górę. Ja skaczę, idziemy. No nie, za wcześnie, jeszcze raz. Tak, idziemy.
Kurwa.
Prawie, prawie. Jeszcze ostatni. O kurwa.
No ja pierdolę. A ja muszę być kucnięty i mam wstać.
Nie, wstajesz, tak, wstajesz.
Co?
I idziemy, o.
Dlaczego?
Aha, aha, aha. Na midzie ziomek jest.
No tato, mam jedno zadanie tylko. To mi zajdzie 5 minut przecież. Dobra.
Minus 80 w tym picie. Idzie, idzie, idzie. Rzuca hejża. O!
Ma 8, ma 9 HP, 9 HP. On miał 9 HP ZbiRek.
No gówno ma.
Jezus.
<laughs> Ale co ja mogłem zrobić?
Ale ja też chujowo gram. Ja pierdolę. On ma 9!
To jest!
9! 9 ma!
Nudnie.
Long w rogu.
Aha.
XD?
Ciul.
No to fajnie.
Hello, I'm very noob.
Dobra,
XD jeszcze jedna runda i będzie git.
Michał, ty nie wiem po co to mówisz, jak i tak w dupę dostaniemy.
Wiem. Ale morale.
Czerwone korale.
Czerwone niczym wino.
Czerwone niczym wino.
<laughs>
A dalej jak jest, no?
Ej, precz skurwysynom.
Jebać konfidentów dawaj.
Jebać się.
No, no, no.
Czerwone dolany.
Ary.
No nie! Zraszował.
Ma 3 HP! Ja nie wierzę! W tą grę pierdoloną.
Cio. Patrzcie.
3 HP na midzie.
Chodź na to A, chodź na to
Na midzie 3
Cicho.
A, chodź na to A.
HP.
Zawrzyj ryj! 3 HP, 3 HP, 3 HP.
Zamknij pysk, Segiet. Mnie nie wkurwiaj.
Właśnie Segiet.
Idźcie na B, idźcie na B.
Kurwa, bo tutaj można...
Jak A jest czyste.
Aha.
ZbiRek!
<laughs> Dobra, idę. Faktycznie znerfiona ta szczurka.
<laughs> Tylko że tu w głowę nie trafiłeś ani razu.
Ale cicho, kurwa.
Zamknij pysk.
Te popisz.
Co popisz?
No, na szorcie jest.
Ty kurwa, bo ja po tej grze jeszcze spadnę, ja pierdolę. Musimy to...
Ale jest dwóch, uwaga. Bo jeden może zbroić.
Już nie rozbroją.
Znaczy teraz już nie ma.
Dwóch, dwóch! CT.
O w chuj.
CT są obydwoje. Ja bym ich dobił.
No co ty?
<laughs> Czemu tak kurwa słabo?
Ranks, guys, ranks.